Ile amunicji możemy zabrać? Ile amunicji możemy przenieść? Potrzebujemy jej dużo. dwieście pestek na trening, dużo treningów, to trzeba zabrać ze sobą, to też waży. Generalnie jadąc gdzieś, to samo zabranie podstawowej amunicji na trening to już czuć, plus oczywiście jakiś zapas, bo treningi bywają różne. Natomiast waga. Tutaj mamy pudełko, które może przenieść tysiąc sztuk amunicji dziewięć milimetrów. Jak się wyjmie wewnętrzne pudełeczka, to można nasypać tego więcej. Sprawdzimy dokładność wskazań wagi. Proszę bardzo, działa. No i teraz tysiąc sztuk amunicji elaborowanej. sto dwadzieścia cztery grainy. To ma znaczenie. To w końcu ilość ołowiu, który musimy przenieść. Prawie trzynaście kilogramów. tysiąc sztuk amunicji dziewięć milimetrów. Prawie trzynaście kilogramów do noszenia, gdybyśmy chcieli tyle naraz zabrać.